Jak myślicie? Skąd to echo? No właśnie. Zobaczcie, jaką świetną tapetę mam w gabinecie. Ona prowadzi do głębi naszej podświadomości. Czyli to, w jaki sposób patrzymy na siebie, patrzymy na swoje zdrowie, czy potrafimy wyrzucać z siebie negatywne myślenie, czy wystarczy nam być niepesymistycznym, czy potrafimy się afirmować, jestem pełny, jestem zdrowy, jestem szczęśliwy, jestem kochany, jestem bogaty, jestem pomocny. Czy takie rzeczy afirmujecie sobie, moi drodzy pacjenci, w takiej głębi ciszy, może z pogłosem, może z echem, gdzieś na łonie natury? Czy wyłączacie się rano, może wcześniej wstajecie, żeby od tego zgiełku social mediów i tych obowiązków, które nas przygniatają, wyciszyć umysł? Spowodować, żeby nasz mózg zaczął patrzeć bardziej pozytywnie na to, co nas otacza. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że to wpływa na nasze zdrowie. Jeśli jesteśmy smutni, przygnębieni, a dodatkowo macie niski poziom witaminy D trzy, to wpłynie na to, że będziemy czuć się gorzej, nie będziemy mieć siły, napędu, mocy, spadnie nam odporność. Jak wiecie, też przebywanie z ludźmi pozytywnymi, którzy nas nie dołują, nie ściągają do dołu, daje nam bardzo duży potencjał życiowy, że możemy robić wielkie zmiany małymi krokami. To właśnie dotyczy również zdrowia. Tego, że wstaniesz wcześniej. Ja wstaję o szóstej, idę z kijkami, dotleniam się przez trzydzieści minut. Chodzę na siłownię na trening funkcjonalny, żeby poprawić swoją kondycję, żeby pracować z pacjentami, którzy są ciężcy ode mnie, żeby mógł ich podnosić z podłogi i ich usprawniać. Dlatego takie nawyki, zmiana nawyków, zastępowanie tych rzeczy, które są niezdrowe, poprzez zmianę myślenia, poprzez to, że będę systematycznie krok po kroku realizował swoje cele, które muszą być spisane na kartce papieru, spowodują, że Twoje zdrowie zacznie się zmieniać. Śledź nas na kanale Hałas o Zdrowiu. W tej głębi gdzieś daleko za tymi drzwiami jest coś nowego dla Ciebie. Dlatego skup się na realizacji małych kroków. Jest łatwiej dojść nam do poprawy zdrowia, poprawy samopoczucia. Śledź nas na Instagramie, na Facebooku. Jestem dla Ciebie i będę Ci pomagał, jeśli tego będziesz potrzebować. Trzymaj się zdrowo.